Dzień dobry, dzień dobry, to znowu Kasia, figura olejkowa Pani. Proszę bardzo, z olejkami przybywam <laughs> do Was poopowiadać Wam też dzisiaj trochę może o biznesie, a trochę o tych olejkach. Ostatnio mówiłam o mięcie pieprzowej i o lawendzie, moim ulubionym olejku, który mnie bardzo uspokaja, który mnie tak wycisza i czuję się po nim cudownie po prostu. A dziś chciałam powiedzieć o olejku, który ma za zadanie wygładzić moją skórę. <laughs> Takie mu postawiłam zadanie i on to ma zresztą w opisie swoim, że pozbywa nas zmarszczek i to jest kadzidłowiec. To jest król olejków. On jest bardzo drogi, bo ta buteleczka, tak normalnie jakbyście chciały ją oddzielnie kupić, to kosztuje 400 zł, tak na polskie pieniądze, około 400 zł, nie wiem, 300, może 60 dokładnie. Dlatego warto też, znowu namawiam do kupowania tego całego zestawu, tej domowej apteczki, gdzie jest 10 różnych olejków, każdy praktycznie na tam coś innego działa. Uzdrawiająco, 100% natura, to już będę powtarzać w kółko. Więc ja tego kadzidłowca używam, ale on właśnie nie tylko na zmarszczki, nie tylko na problemy skórne, ale też na przeziębienia, na bakterie, wirusy, działa antyrakowo, działa też na, czekajcie, żebym ja sobie tutaj jeszcze może ściągnę sobie coś, na migreny, na stany właśnie lękowe, jakieś depresje, na wszystko to działa kadzidłowiec. Dziewczyny, które są starsze stażem w doTERRze, to one właśnie na pytanie, jaki olejek zabrałyby na bezludną wyspę, gdyby mogły zabrać tylko jeden, to one właśnie odpowiadają, że ten właśnie, kadzidłowiec. To ja polecam. On pachnie takim, no, takie kurczę, kadzidło trochę jak w kościele. Takie było moje pierwsze skojarzenie, ale im dłużej go mam i jakoś tak go dłużej wącham, to już inaczej mi pachnie. No tak, no cudownie, po prostu. To jest pierwszy olejek, o którym chciałam Ci powiedzieć, to jest kadzidłowiec, właśnie król olejków. A drugi olejek, o którym ostatnio w filmiku wspomniałam, i on już jest taki bardziej w klimacie tym grudniowym, klimacie świątecznym, bo też pięknie pachnie, kojarzy się ze świętami, bo pachnie trochę goździkami. To jest OnGuard. OnGuard. I on działa na takie przeziębienia, na osłabienie organizmu, na niską odporność. On właśnie te rzeczy reguluje. A jak stosować? Zarówno jeden i drugi olejek na trzy sposoby możemy stosować. Czyli możemy stosować, dyfuzować, o na przykład dyfuzorkiem, który też dostajecie w pakiecie, kupujecie cały zestaw, tą apteczkę domową. Można sobie rozcierać, tak wdychać, jak pokazywałam na ostatnim filmiku. Można na przykład sobie dać kilka kropel zwykłego oleju, czy tam łyżeczkę oleju na rękę nalać, kropelkę olejku, bo to tylko po kropelce stosujemy. Wystarczy, ma taką moc. Rozetrzeć i smarować tam, gdzie tam chcemy sobie poprawić coś, urodę na przykład. Albo jak chcemy OnGuardem poprawić odporność, to można wetrzeć w stopy, można wetrzeć wzdłuż kręgosłupa.
No i trzecie zastosowanie, czyli wdychanie mamy, smarowanie w miejscu, gdzie potrzebujemy użyć olejka. I trzeci rodzaj zastosowania to jest doustnie, czyli jeden i drugi olejek też możemy wypić z wodą, z napojem, z jakimś koktajlem na przykład na śniadanie, czy po południu, po pracy sobie wypić i on właśnie również świetnie się wchłonie. To tyle chciałam powiedzieć dzisiaj o olejkach i ich zastosowaniu, a chciałam też powiedzieć o tym biznesie. Bo ja właściwie, wiadomo, zachwyciłam się produktem, bo produkt jest wdzięczny, jest kobiecy, jest nowy na naszym rynku, bo w Polsce on dopiero jest od 4 chyba lat. Od 4 lat, a w Zamościu właściwie to on się dopiero niedawno pojawił. I fajnie by było, gdyby każdy w domu miał takie naturalne te lekarstwa, tą domową, naturalną apteczkę, nie kupowaną chemię, którą w siebie i w nasze dzieci po prostu wrzucamy, popijają wodą i koniec, a potem wychodzą inne jakieś dolegliwości, tak zwane skutki uboczne przyjmowania tej chemii. Więc ja rekomenduję te naturalne sposoby, to jest 100% natury, to są olejki pozyskiwane z roślin z krajów trzeciego świata. Na przykład kadzidłowiec, to on pochodzi, kochani, zaraz Wam powiem, z Etiopii. On stamtąd jest. To tam rolnicy hodują te drzewa, tam z tej żywicy pozyskują ten olejek i oni go tam destylują, do tych buteleczek są wlewane, są tu umieszczane i po prostu i ja to mam i ja się cieszę tym w Zamościu, w Polsce. Więc to jest magia w ogóle, magia. I produkt mnie przyciągnął, ale przyciągnęły mnie też, nie ukrywam, pieniądze i po prostu te etapy rozwoju, to, że na każdym etapie nie jesteście same. Macie, jeżeli na przykład zechciałybyście dołączyć do tego biznesu, to macie po pierwsze mnie, po drugie moją upline i wyżej, i wyżej, i wyżej, bo te wszystkie dziewczyny opiekują się sobą. Jest mnóstwo grup, w których się spotykamy, w których się uczymy, dokształcamy, radzimy sobie, doradzamy. Tutaj Wam pokażę właśnie taką mądrą książeczkę. Fajne jest to w tym biznesie, że tutaj nie trzeba wymyślać po swojemu niczego, tylko duplikujemy. Moja upline mi przekazuje książeczki, z których ja mam się nauczyć pewnych rzeczy i te rzeczy po prostu przekazuję innym ludziom. Wiadomo, że na swój sposób, bo figura to figura i ona musi po swojemu <laughs> gadać <laughs> ze swoją energią, swoim entuzjazmem. Ale są takie schematy, które po prostu powtarzamy, bo to się po prostu przyjęło, to się sprawdza i tak się dochodzi do diamentów i do albo Presidential Diamond, gdzie już są zarobki 90 250, 90 250 euro miesięcznie. No to jest Presidential Diamond, no to jeszcze w Polsce takiej rangi nie ma, ale diamenty już są.
3 od wczoraj chyba. No ja jeszcze nie mam elita nawet, tutaj popatrzcie, tutaj są właśnie te słupki. Tu jest elit najniższy, który zarabia około 1000 zł. Ja jeszcze tego nie mam, na razie wkładam w to, czyli kupuję olejki, którymi się dzielę. Później już na tym etapie to już właściwie już mnie stać, już te olejki jakby mi się spłacają same. I do tego jeszcze mi coś zostaje, więc tutaj pniemy się, pniemy w górę. Moim celem za 3 lata jest właśnie zrobienie diamenta, rangi diamenta i to są zarobki około 65 tysięcy miesięcznie. Ja sobie tego życzę bardzo i życzę wszystkim Wam, dziewczyny, bo wolność finansowa jest ważna, możemy sobie wtedy pozwolić na co chcemy, możemy sobie inwestować te pieniądze, możemy <laughs> sobie podróżować, możemy mieć więcej czasu dla rodziny, więc ja sobie daję 3 lata. Jeśli chcesz dołączyć do mojego zespołu i krok w krok ze mną iść, bo jeżeli się zacznie w jednym czasie, no to idziemy po prostu łeb w łeb. Więc zapraszam do swojego zespołu, odezwijcie się do mnie, odezwij się do mnie, jeśli jesteś zainteresowana, jeżeli jesteś zainteresowana produktem, to jak najbardziej też na zakupki. Możecie być po prostu klientami, nie musicie wchodzić w biznes. Możecie sobie kupić nawet pojedynczy olejek, zamówić u mnie, ale odradzam, bo najbardziej opłaca się kupić po prostu całą apteczkę, te 10 olejków i mieć je w swoim domu, ewentualnie dzielić się z innymi i też z tych, na przykład jeżeli polecicie komuś te olejki i ten ktoś zechce też kupić taką apteczkę, to wtedy Wy tą osobę zarejestrujecie i z tej rejestracji będziecie mieć punkty, a jak nazbieracie sobie dużą ilość punktów, to wtedy te olejki będą Wam wychodziły też za darmo, więc no, każda forma po prostu związania się z tą firmą jest korzystna. Tu są sami zwycięzcy. No, a że ja chcę iść na szczyt, to zapraszam te osoby, które chcą być budowniczymi, które chcą budować sieć, które chcą zarabiać kasę, tak jak ja. Zapraszam, czekam na Wasze kontakty, zorganizujemy spotkanie biznesowo-olejkowe, poznacie olejki, powąchacie sobie każdy olejek, dostaniecie próbeczki. Jeśli macie jakieś kłopoty ze zdrowiem, to też piszcie, to też Wam dam próbeczki na te rzeczy, które Wam tam doskwierają. Bądźmy w kontakcie, edukujcie się, poznawajcie olejki, pozwólcie sobie na tą naturalną, na to naturalne zdrowie, na to naturalne dobro. No, pozdrawiam Was serdecznie, pa!